Witam serdecznie, jest z nami Arczi, pierwszy zawodnik, z którym rozmawiam dzisiaj tutaj na gali. Słuchaj, powiem ci tak, zrobiłeś chyba najlepsze show, jakie widziałem, nagrałem to w ogóle, już wrzucałem to do internetu, bardzo mi się podobało. W ogóle skąd taki, jakby to powiedzieć, skąd twój akces do zawodowego wrestlingu, który w Polsce, tak jak widać, raczkuje, ale coraz, coraz lepsze gale chyba będą.
Przede wszystkim dziękuję bardzo za miłe słowa. Wziąłem się tutaj z melanżu, jak widać, no naprawdę.
No nie żartuj.
No i ogółem wrestling naprawdę pokochałem. Jest to dyscyplina, która łączy ze sobą wszystkie dyscypliny i nigdzie indziej nie ma takiego show jak tutaj. Za to kocham wrestling.
Co bardziej jest dla ciebie ważne, to show, bo widać, że dobrze się czujesz scenicznie, tak? Czyli nie gubisz się tam przed kamerą i tak dalej. Jeszcze widziałem, że bardzo trudno ci się było pożegnać z tym ringiem gdzieś na końcu.
Było bardzo trudno pożegnać się z ringiem, na co ja stawiam najbardziej. Przede wszystkim na dobrą zabawę. Tutaj ma być melanż, za każdym razem ma być gruba impreza przede wszystkim. No a w drugiej kolejności na technikę, na to, żeby wyglądać jak najlepiej w ringu. No to dopiero są początki, że tak powiem, tak jak pan powiedział, wrestling w Polsce raczkuje, tak ja dopiero zaczynam raczkować. Może kiedyś wstanę na nogi, a kto wie, czy może zacznę biec.
Widziałem tak, bo bardzo wielu kibiców pyta się często nas, dziennikarzy, ludzi, jak to jest z tym wrestlingiem, czy oni naprawdę zadają te ciosy, czy to boli, czy nie boli, jak to wygląda? Gdybyś mógł powiedzieć kibicom, jak wygląda taka proza życia zawodowego zawodnika.
Przede wszystkim mógłbym powiedzieć tylko tyle, że na pewno boli, na pewno no, moje plecy, jak i inne części ciała odczuwają te obrażenia, no a jeśli ktoś wątpi, to zapraszam do Chorzowa, tam mamy treningi, bez problemu można wyjść, z byle jakim zawodnikiem można nawet ze mną, zapraszam. No i wtedy zobaczymy, czy naprawdę jest udawane.
Widziałem ten skok, jak zrobiłeś skok z lin i wpadłeś na faceta, on cię utrzymał o dziwo, myślałem, że się wywrócicie w ogóle tam. Nie bałeś się, że w którymś momencie ewolucja zawiedzie i trzeba będzie się ratować jakimiś japońskimi padami?
Znaczy, ryzyko jest zawsze, to no, przede wszystkim jest taki sport, w którym to ryzyko występuje, aczkolwiek ja staram się o tym nie myśleć. Jeśli, nie daj Boże, odpukać, coś by kiedykolwiek się stało, no to mam nadzieję przynajmniej, że ludzie dobrze bawili się na tym show.
Ze sportu jakiego się wywodzisz i jak trafiłeś? Czy w ogóle trafiłeś tak po prostu? Oglądałem kiedyś wrestling, mówię spróbuję. Jak to u ciebie wyglądało?
U mnie wyglądało to w taki sposób, że znajomy w sumie powiedział mi: Arczi, dawaj na trening, zobaczymy, co potrafisz. Przyszedłem, zakochałem się, naprawdę całym sercem kocham wrestling i zostanę w tej...
A wcześniej omijałeś WF-y?
Wcześniej miałem WF-y, nie omijałem, starałem się robić co w mojej mocy, no aczkolwiek czasem impreza poniosła, to tam bywało różnie.
Ile masz lat w tej chwili?
<laughs> W tej chwili 22.
Dobry wiek, żeby tą karierę zacząć teraz, czy lepiej jest na przykład gdzieś w jakimś sporcie pobazować i dopiero później przeskoczyć? Jak ty w ogóle to oceniasz? Nie za wcześnie, bo to jest, tak naprawdę jesteś bardzo młody. Chyba bodajże jesteś jednym z najmłodszych tutaj zawodników, jeśli nie najmłodszym.
Tak, jestem bardzo młody, aczkolwiek no nie boję się wyzwań. Dla mnie sport w tym momencie jest najważniejszy. No i chciałbym się jednak w tym bardzo, bardzo spełniać i myślę, że odpowiedni wiek jest w momencie, kiedy człowiek uzna po prostu, że jest gotowy na to, żeby przyjmować te obrażenia, żeby jednak robić to show. No i myślę, że Syriusz, który jest 17-latkiem, świetnie to potwierdzi.
Tak naprawdę jeśli chodzi o w ogóle o cały zawodowy wrestling, ta gala gdzieś ten wrestling w Polsce sytuuje w takim miejscu, że to jest punkt zwrotny?
Myślę, że na tym się nie skończy. Myślę, że ta gala to jest dopiero początek tego, co będzie. To jest wszystko preludium. No i myślę, że ludzie pokochają ten sport tak samo jak my, zawodnicy, tak samo jak dzisiaj widownia. No naprawdę widać było, że ludzie to po prostu kochają i mam nadzieję, że to rozebrzmi na jeszcze większą skalę.
Jak byłeś w szatni, były takie nazwiska jak właśnie takie pseudonimy jak Santino, Marius Alani. Jak w ogóle, jak ty reagowałeś na to? Patrzyłeś, co robią i co można się nauczyć?
No szczerze powiem, no jestem mega zestresowany, ponieważ no, to są gwiazdy, nie ukrywajmy, to są ludzie, którzy siedzą w tym od lat, robią to, spełniają się, no jednak stres był, aż czasem zastanawiam się, czy na ringu nie, ale w szatni no, do takiego pana na przykład Chrisa to już się podchodzi z takim, no, respektem totalnie, naprawdę.
Ale chyba nie na ringu. Respektem? Słuchaj, w takim razie tak, bardzo ci dziękuję za wywiad. Słuchajcie, naprawdę dzisiaj gwiazda wieczoru, a oczywiście było wiele gwiazd, były naprawdę wielkie nazwiska, Santino, Marius Alani, naprawdę fantastyczni faceci, ale ten chłopak zrobił chyba dzisiaj najlepsze wrażenie na mnie i naprawdę jestem bardzo zadowolony, że mogłem cię zobaczyć w akcji, a myślę, że nasi widzowie chętnie to obejrzą na Instagramie, bo wrzucam na Instagrama i myślę, że sami ocenią, jak to wyglądało. Dziękuję bardzo, Arczi.
Dziękuję bardzo, mam nadzieję, że widzimy się na melanżu. <laughs> Melanż.